Spotkamy się jeszcze nie raz. Zapraszam do mnie do... O, jak miło. <laughs>
Do zdobycia już dzisiaj książka, ale jednak zdobyć można.
Ja ją napisałem.
Adam Gessler, Midas.
Święta się zbliżają. Nawet się z jutro chyba zaczynają już. Yy, I chyba nigdy nie robiłem świątecznego odcinka, a to trochę absurdalne robić program o gotowaniu i nie mieć świątecznego odcinka, bo święta to dużo potraw, święta się głównie je. Od samego mistrza będziemy się uczyć, jak poprawnie zrobić dwa dania, czyli karpia oraz zupę grzybową. To jest książka Adam Gessler, Smaki na pięćdziesiąt dwa tygodnie yy, i ją bardzo ciężko dostać generalnie. Ja ją dostałem pod choinkę od żony, yy, tylko że była na tyle miła, że ją dała wcześniej, uznała, że może będę coś chciał z niej ugotować w programie. I miała rację, bo właśnie taki ją zamiar. To jest w ogóle ciekawa książka. O niej sobie coś więcej dopiero może później powiemy. W każdym razie ona wygląda w ten sposób, że są pięćdziesiąt dwa tygodnie i na każdy tydzień pan Adam tutaj opisuje jakieś danie czy coś. I właśnie tydzień pięćdziesiąty drugi jest ostatni. Tydzień pięćdziesiąty trzeci jest ostatni. Czemu jak to jest na pięćdziesiąt dwa tygodnie? Dobra, wiecie co? Nieważne. Ważne jest to, że tydzień pięćdziesiąty drugi to jest Wigilia i tutaj jest dwanaście ulubionych potraw. dwanaście ulubionych potraw pana Adama i to są tak. Grzybowa z pęczakiem, śledź, pierogi z kapustą i grzybami, pierogi wileńskie, barszcz w filiżance, karp faszerowany, karp wędzony, zupa z... kapusta z grzybami, karp duszony po polsku, pierogi z makiem polane miodem, kompot z suszu, ciasta dwa rodzaje. I na dwa z tych ulubionych świątecznych dań pana Adama są przepisy. Jest grzybowa z pęczakiem, jest karp duszony po polsku. Te dwa przepisy dziś będziemy odtwarzać. Będę się starał dziś bardzo, bo nie chciałbym pana Adama zawieść. Bo pan Adam ostatnio mi odpowiedział na live'ie na pytanie.
Kontynuować swój kultowy program kulinarny w internecie. Myślę, że spotkałby się, spotkałoby się to z gromkim odbiorem. Pozdrawiam, wierny fan.
No bardzo, bardzo miło, dziękuję bardzo. Jak pan powiedział na początku, robiłem program Wściekłe Gary, a potem się telewizja zmieniła, no i, i, i trochę nie bardzo mi wypadało opowiadać o, o tym, bo chciano, żeby zaczynał się ten mój program reklamą Prymatu czy innej jakiejś marki. Powiedziałem, że to jest kompletnie wykluczone. Natomiast w internecie myślę, że, że to jest jakiś pomysł.
Więc jesteśmy ziomkami. Yy, No, to co? Bierzemy się do roboty. A patronem dzisiejszego odcinka jest usługa Google Stadia, ale o tym sobie porozmawiamy później. Jak mi się będzie gotować, to wam pokażę, co to za usługa i jak to działa. Do roboty! Ta książka jest o tyle niebywała, że gdyby ktoś mi nie powiedział, w sensie gdyby nie było na okładce, że to jest książka Adama Gesslera, po prostu przeczytałbym całą książkę, to i tak bym wiedział, że to jest książka pana Adama Gesslera. Pan Adam Gessler napisał książkę kucharską, która jest nietypowa pod wieloma względami. Po pierwsze jest bardzo poetycka, po drugie jest trochę dziwna, takie dziwne wstawki na przykład. Więc są takie różne zdjęcia. To jest na przykład zdjęcie pana Adama, jest napisane rany boskie. Nie wiemy czemu. Ładny pasztet. Ta pani to jest ładny, to jest ładny pasztet. Tu na przykład jest jakiś pan i jest podpis ładny pasztet. Cztery kropki. Pan Adam jest tak oryginalny, że nawet z wielu kropek robi z czterech kropek. Tu na przykład mamy taką panią. Nie wiem, czy ja to mogę pokazywać w ogóle na YouTubie, ale to jest rysunek, więc chyba nie wiem czemu. Ta pani jest akurat na dereniówce i gęsinie. A tu jest Mati Gessler. Tu jest narysowany tatar na koniu i jest podpisane, że to jest tatar. A to nie jest tatar, to jest...
Adam Gessler.
Nietypowe z pewnością jest też to, że na samym końcu są, jest dużo stron tw- z twarzami ludzi. Tu są jacyś ludzie, też są jacyś ludzie.
Charlie, błagam cię.
Tu są jacyś ludzie, tu są też jacyś ludzie.
Zbieram takie ryje.
Więc mamy dwa przepisy. Grzybowa z pęczakiem oraz karp duszony po polsku. I wydaje mi się, że karp się będzie robił dłużej, więc zaczniemy od karpia, potem sobie nastawimy grzybową. To pan Adam pisze o karpie, bo to nie jest tak, że to są tylko przepisy, tak jak mówię, to są takie wstawki ewidentnie napisane przez...
Adam Gessler.
Prawdę powiedziawszy, to na Wigilię czekałem ze wszystkimi moimi ulubionymi przepisami na gotowanie, smażenie i pieczenie ryb. Tej mojej rybnej wędrówki nie mogę nie rozpocząć od Zatora. A wiem, bo ja oglądałem yy, Wściekłe Gary i tam był jeden odcinek, jak pan Adam... To nawet był ten odcinek o Wadowicach, że on tam pojechał do tego Zatora.
Znalazłem się w gminie Zator, w miejscu, o którym nie miałem kompletnie zielonego pojęcia. Przeżyłem życie, nie miałem pojęcia, że jest takie miejsce. Otóż tutaj ryby, łowią ryby. Ja tutaj trafiłem i zbaraniałem. To jest nie do pomyślenia.
Tego to powinno być zakazane. Nie?
Halo? Adamku, mam nagranie. Ryby, łowią ryby. Nie do uwierzenia. Coś niewiarygodnego.
Tysiące.
Proszę pana, to jest coś niebywałego.
To był chyba mój ulubiony odcinek tego programu. Ziemi, a raczej wody przywołanej przez ojca świętego Jana Pawła drugiego w jego wspominkowej, jedzeniowej opowieści z wadowickiego rynku. Mówił wówczas o zatorskim karpiu jako o rybnym smaku z dzieciństwa. Tam bowiem tradycja łowienia, sprawiania, wędzenia i gotowania dzikich karpi górskich sięga trzynastego wieku. Tam żyją one w żwirowych, niemulistych stawach. Spróbowałem zatorskiego karpia. Poczęstował mnie pan Franciszek, twórca Stowarzyszenia Miłośników Zatorskiego Karpia. To fenomenalna, jędrna ryba. Bez niej nie ma Wigilii. Problem jest tego typu, że oczywiście nie mam zatorskiego karpia, mam sklepowego karpia. No może nie będzie tak dobra, jędrna ryba jak tam, ale no nie będę kurwa jechał do Zatora po rybę, no bądźmy poważni. Wlejmy do garnka piwo z odrobiną octu. Nie mamy tutaj w ogóle podanych żadnych tych dokładnych proporcji, co nie? Nie jest na przykład napisane, jaka część karpia to ma być. Czy to ma być cały karp, Czy to ma być dzwonek, czy to ma być tuszka, czy to ma być płat. Ja kupiłem płat. I wlewamy do niego piwo z odrobiną octu. Niech będzie go tyle tylko, by przykryło rybę, którą za chwilę włożymy. Kupiłem piwo polskie, bo to jest karp kiszony po polsku. Chuj no, wlewam całe. Odrobinę octu. Nie jest napisane jaki ocet, ale tak się składa, że mam ocet z polskich jabłek, więc utrzymujemy polskość tego dania.
Czy słyszałeś kiedyś o korzyściach zdrowotnych wynikających z picia octu jabłkowego?
Kroimy drobno seler, parę cebul, marchew, wrzucamy kilka ziarenek angielskiego i prostego pieprzu. Zacznijmy od selera. Nie wiem, czy całego, chyba nie całego. Wezmę może pół. Ja myślę, że panu Adamowi chodziło o pół selera, bo pan Adam po prostu uznał, że jak ktoś kupuje jego książkę, nie jest byle pionek, ma jakiś zmysł kulinarny ta osoba, to będzie wiedziała, że to chodzi o pół selera. Drobno mam go pokroić. Przepraszam, ja wiem, że to jest już wyruchany żart, ale to jest też dla mnie bardzo wygodne, żeby w trakcie krojenia selera puszczać.
Selero, la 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 la, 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 selero.
Selero, la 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 la, selero, la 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 la, selero, la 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 la.
Dodam jeszcze parę cebul. Generalnie, gdyby ktoś inny powiedział mi parę cebul, to bym był trochę skonsternowany. Parę cebul mogłoby oznaczać yy, nie wiem, trzy cebule, cztery cebule, pięć. Ale jak wiadomo, pan Adam jest orędownikiem polszczyzny poprawnej. O ile mi wiadomo, w poprawnej polszczyźnie para oznacza dwa, więc uznam, że chodzi o dwie cebule. Boli mnie palec, tak jakbym się przeciął, a się nie przeciąłem. Ktoś wie może, o co chodzi. Jak widać, że się nie przeciąłem, a mnie boli, tak jakbym się przeciął. Tak w jednym miejscu tylko. Wiecie, że jak się cebulę przyłoży do ukąszenia pszczoły, to schodzi opuchlizna?
Naucz mnie, jak Pozwól mi tak.
Siekać cebulkę. Siekać cebulkę.
Powiedz mi, jak.
Siekać cebulkę. Siek, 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 siekam cebulkę.
Marchew też mamy drobno posiekać. Teraz to już mam trochę zagwozdkę, bo jest napisane kroimy drobno marchew. Ni chuja, nie wiem ile. Jedną marchew, może jedną. Wow, <laughs> jaka marchew! To nawet nie jest baby carrot, to jest embryon carrot. Jak piszę marchew, to znaczy, że marchew jedna.
Tym razem pokażę Wam, jak pokroić marchewkę.
Co tam jeszcze dodajemy? Kilka ziarenek angielskiego i prostego pieprzu. Ale angielski pieprz to jest, że ziele angielskie. Tutaj mam zwykły pieprz. Liści bobkowych kilka, znanych również jako liście laurowe. Kilka goździków, szczyptę soli, garstkę cytrynowej skórki. Tak kiedyś czytałem, że jak sobie wsadzisz, cię ząb boli i sobie wsadzisz goździk na niego, to przestaje boleć. Ale tak zrobiłem kiedyś i nie przestał. I potem przyszedłem do dentystki i jej powiedziałem, że tak zrobiłem i ona mnie wyśmiała.
Świnia. Okej, jeszcze ta cytryna, ale to muszę zagotować wodę i ją wyparzyć, bo będziecie po mnie krzyczeć, że jak to cytrynę nie wyparzyłeś, chcesz umrzeć? Może chcę. Może właśnie taki rodzaj śmierci sobie yy, wymarzyłem. Przez brudną skórkę z cytryny. Ale to nie dziś i tak. Tak więc, żeby nie było żadnych niesnasek. Ścieru, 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 ścieru. Pytaliście, co z drugim półfinałem Mistrzostw Warzyw. Odpowiadam, Gałgan jest na urlopie. Yy, Gałgan zakomunikował mi, że on wie, że jest psem, ale to nieważne. I jeśli ma pracę, to jemu też się przysługuje urlop i on bierze sobie grudzień wolny i ma to w dupie. Jako dobry pracodawca musiałem to uszanować. Dobra, mamy tu ten mm, ciekawy, piwny, piwno-warzywno-przyprawowy miks. On teraz ma się kilka razy zagotować i ostudzić. To będzie proces. W międzyczasie zabierzemy się za naszą grzybową z pęczakiem. I tutaj pierwszym składnikiem jest oczywiście sto gramów suszonych grzybów, borowików. I muszę powiedzieć, że to nie są tanie rzeczy, bo żebym zapłacił za to chyba z cztery dychy za takie coś. Ale to i tak nic, bo raz, nie wiem, rok czy dwa lata temu poszedłem po suszone grzyby na targ do baby i za taką siateczkę ona mnie za to skasowała osiemdziesiąt coś złotych. I w ogóle coś śmieszniejsze, u tej samej baby była taka dość nieprzyjemna sytuacja. Przyszła pani jakąś siatką jakiegoś, nie wiem, to było zboże, żyto, kurwa, cokolwiek. I ona u tej pani kupiła to żyto jakoś kilka minut wcześniej. I wróciła z tym i mówi, proszę pani, ja się pomyliłam. To jednak nie tego potrzebuję, tylko coś innego. Czy mogę to oddać? A ta baba na targu mówi, nie! Ona, no jak to? No przecież dopiero teraz to kupiłam kilka minut temu. No co? Nie! Proszę nie zachowywać się jak dziecko. Kupiła pani, to pani kupiła. I od tego czasu trochę, mówiąc szczerze, zwątpiłem w targi. Cwaniactwo się tam szerzy, no. Ja bym zwrócił. Wiem, że teoretycznie zaraz ktoś napisze, że nie musiała. Ale Jezu, ludzie, lepiej by nie oddała. No i co z tego, no? A tamta tego nie nabiła na kasę. Dobra, i te grzyby mamy namoczyć. Niestety, nie wiem ile wody ma być, ale będę strzelał, że tyle, żeby to... Tyle, żeby je przykryć. Tam jest jeszcze napisane, żeby je wyczyścić, ale jako że to są sklepowe, to wychodzę z założenia, że one są czyste. No nie wyglądają jakieś brudne. Nie ma piachu. Firma Jampol sprzedaje czyste grzyby. Więc yy, namoczmy je. Kurwa, brakło mi wody. Zrobię sobie timelapsa, timelapsa z filtrowania wody. To będzie strasznie ciekawe. Plus będę miał kilka sekund filmu.
Kurwa, zapomniałem o tym. Nie powiem, byłoby trochę łatwiej, jakby było napisane, ile wody ma być i jak długo ma się moczyć. Ale tak jak mówiłem, ta książka traktuje odbiorcę jako nie Janusza gotowania, tylko kogoś, kto będzie sobie w stanie samemu poradzić z takimi zagwozdkami. Grzyby wyczyścić i namoczyć, wodę odcedzić, użyjemy jej do zupy. Kapelusze borowików usmażyć w rondelku na maśle. No ja nie mam co robić, bo to się musi moczyć. Kurwa, mogłem to wcześniej namoczyć. Nie wiem, dam temu pół godziny. O, no dobra, to w sumie miałem to zrobić, jak się będzie gotował karp, ale bezpieczniej teraz, bo nic takiego mi się nie dzieje. Czym jest w ogóle Google Stadia? Prościej mówiąc, tak potocznie, można powiedzieć, że jest to swego rodzaju Netflix dla gier. Chodzi o to, że no granie w gry na komputerze kojarzy się z tym, że trzeba mieć komputer, który służy do grania w gry. Mm, czyli na przykład peceta albo jakiegoś laptopa gamingowego. W innym wypadku, jak się ma takiego na przykład laptopa jak ten, który yy, no to nie jest gamingowy laptop, bo on ma zintegrowaną chyba kartę graficzną i ma swoje lata i nie jest zbyt szybki. Yy, no taki wiecie, laptop, którego by wam nigdy nie przyszło do głowy, żeby sobie zagrać na przykład w Cyberpunka. A w Google Stadia chodzi o to, że możecie mieć jakiegokolwiek kompa. Nie musicie być gamerami, którzy inwestowali w gamerski sprzęt, nie musicie mieć konsoli, a i tak możecie grać sobie w nowe gry. Wystarczy e, połączenie internetowe. Nie pobieracie żadnej gry. Gra nie jest uruchamiana z tego, co jest w środku w komputerze, tylko jest tak jakby streamowana, albo nawet nie tak jakby, tylko po prostu streamowana przez usługę Stadia. Zaletą tej usługi jest to, że jest ona darmowa, czyli wystarczy po prostu przeglądarka Chrome oraz konto na Gmailu i to jest wszystko. Ja się już zalogowałem, mam też kupionego Cyberpunka. Fajne jest to, że kupujesz grę i nie musisz jej ściągać, ona po prostu jest w tej chmurze. Czyli od momentu, kiedy podejmiesz decyzję, że użyję Google Stadia do użycia, do zagrania w grę, może minąć w zasadzie kilka minut. Można też sobie dokupić usługę Stadia Pro. Ona nie kosztuje dużo miesięcznie, yy, bodajże trzydzieści dziewięć złotych. I yy, wtedy macie dostęp do gier, yy, które są w bibliotece. Ja mam tą Stadię Pro, czyli na przykład no tutaj są takie gry jak Hitman, nawet dwie części są Hitmana, Orcs Must Die trzy, Lara Croft, yy, Temple of Osiris. Są różne tytuły, one się oczywiście zmieniają. W ogóle w bibliotece teraz z Google Stadia jest ponad sto gier, w tym przede wszystkim y, Cyberpunk, a ta biblioteka będzie się tylko powiększać i usługa będzie się polepszać tylko. To jest... Ja wiem, że może będziecie chcieli dzielić na pół to, co mówię, ale ja o tej usłudze, zanim dostałem tę ofertę reklamową, nie miałem pojęcia. Jak dla mnie, to jest naprawdę Bardzo ciekawy pomysł. Co jest jeszcze plusem, to to, że nie musicie grać na klawiaturze, jak nie lubicie, tylko musicie sobie wziąć pada. Ja mam takiego z P S cztery i po prostu na kablu go wpiąć. Zaraz mi go, o, kontroler połączony. Świetnie. Specjalnie gram na laptopie, żeby wam pokazać, że właśnie na takim sprzęcie można sobie pograć. Bo jakbym grał na P C, no to by było trochę bez sensu. Nie chodzi mi też teraz o to, żeby robić tu nie wiadomo jakiego gameplaya, bo ja no nie jestem gamerem. Bardziej chodzi mi o to, żeby wam tak jakby udowodnić, że na takim laptopie to będzie śmigać. Jesteśmy w grze. Jak widzicie, nie trwało to długo. A nie, byłem dalej. Czekaj, czekajcie, spróbujmy pierwsze obracanie się. No nie ścina się, nie? Jest ok. Granie padem działa. I to nie musi być ten pad od Google, to może być właśnie yy, chociażby z P S cztery, ale ja zagram myszką, bo mniej lamie wtedy. Ja chciałem wam pokazać, jak to wygląda, jak jest jakaś akcja. Nie da się dzieci bić w tej grze. No dobrze. Dzieci, po co bić dzieci? Eee, nie chciałem bić dzieci tak naprawdę, chciałem tylko sprawdzić, czy da się bić dzieci.
Tigerzy przyjdą dziś po opłatę. Właśnie dostałam wiadomość.
Kurwa mać.
Nie masz.
To był zły tydzień. Najpierw dziecko mi się pochorowało, potem ta strz...
Fatalny tydzień, powiedziałbym wręcz. Nie da się go zabić. No to nie jest tak, że jestem psychopatą. Ja po prostu chciałem wam pokazać, co się dzieje mniej więcej. W sensie, jak gra reaguje, jak coś robimy innego niż są te cutscenki. Tak to wygląda. Polecam sobie sprawdzić, jak wam to u was będzie funkcjonować, tak jak czy wam taka opcja się podoba, yy, czy was to przekonuje, bo tak jak mówiłem, to jest yy, to nic nie kosztuje. Sprawdźcie sobie na jakiejś darmowej grze. Jest yy, biblioteka darmowych gier, one się zmieniają. Yy, sprawdźcie sobie, czy, czy to jest usługa dla was. A teraz wracamy do gotowania. Dobra, grzyby już się trochę wymoczyły, ale damy im jeszcze chwilę, gdyż podobno będzie nam potrzebna skórka żytniego chleba. No i niestety, tutaj też nie wiemy, ile tej skórki. Ja oczywiście zjem już, spokojnie, nie krzyczcie, przecież go nie wyrzucę. Prawda, nie ma mowy nigdzie o krojeniu jej, ale jakoś mi ciężko uwierzyć, że chodzi o... mogłoby chodzić o całą. Ona niech se czeka. Tymczasem mamy grzyby wymoczone i teraz to trzeba odcedzić.
Coś obrzydliwego, ciągle jest tak źle.
A kapelusze mają zostać na maśle podsmażone. Kurwa, to nie wszystko to są kapelusze, bo to są też nogi. Ale nie będę teraz tego przebierał. Dobra, tu się nam smażą borowiki. Tutaj nam się parę razy zagotowało i Przestygło to, co się miało zagotować i przestygnąć. I tam ponoć teraz mamy tego karpia. Ja jestem trochę zmartwiony, bo data ważności karpia jest do dzisiaj i na nim się porobiły takie... Takie coś. Ale umyję go i wsadzę, no bo nie mam innego karpia. Nie będę teraz jechał, jak coś to najwyżej umrę na zakażenie rybą. Będzie to wielka zemsta karpi na ludzkości. Okej. Teraz tak, mamy dodać tą skórkę chleba i pan Adam pisze, żeby dać na pełną pizdę. Teraz, żeby to się zagotowało. Zagotować, wystudzić, a jak się wystudzi, to mamy dodać... Co my tu jeszcze mamy dodać? Szklankę węgierskiego półwytrawnego wina, łyżkę masła, garstkę cukru, trochę imbiru, kilka kaparów, kilka oliwek, parę płatów cytryny. Czego nie rozumiecie? Te grzyby mi wyglądają na spoko już, a to się już chyba też zagotowało. Nie chciałem tego za bardzo mieszać, mi się ten karp nie rozwalił. I to mamy wyłączyć i to znowu wystygnąć. Pan Adam ma jakąś manię z tym stygnięciem. No dobra, niech se stygnie. Tymczasem zupa. Czyli te grzyby mamy zalać tą wodą z grzybów. Czyli robimy grzybny grzybnik. Zalać wodą po grzybach, dolać wody. Ale to wodę z grzybów i jeszcze wodę? I to się ma zagotować. Karp. Do niego ma być wlana szklanka węgierskiego wina półwytrawnego. Było kilka węgierskich, ale nie było półwytrawnych, były tylko wytrawne. Na początku się zdziwiłem, że węgierskie, a nie polskie. Ale po pierwsze, my to chyba nie robimy za dobrych win. No i nic mi o tym nie wiadomo. A po drugie, Węgry to prawie jak Polska, nie? Bardziej teraz. Bardzo dużo mamy wspólnego. Wlewamy szklankę. Łyżkę masła, garstkę cukru, trochę imbiru, kilka kaparów, kilka oliwek. Parę plastrów cytryny. Rany boskie, co to za w ogóle Frankenstein? Łyżka masła. Kapary, łagodny, ostry. Jak tylko dałem, nie cierpię kaparów, ale nie będę panu Adamowi się przeciwstawiał. Eee, słuchajcie, problem jest taki, że nie mam imbiru. I to nawet nie jest tak, że zapomniałem o nim, jak to zwykle bywa. Tylko po prostu miałem imbir zamrożony. Pamiętacie, kiedyś robiłem coś z imbiru? Nie pamiętam już co, ale coś tam potrzebowałem. I go zamroziłem i z tego wczoraj wyciągnąłem i jak się odmroził, to się okazało, że jest jakiś taki miękki, w ogóle zgnity prawie. Musiałem go wyrzucić. Próbuję zamiast imbiru wtrącić swoje trzy grosze i dodać coś od siebie do tego dania, żeby nie było, że składnik jest całkiem pominięty. I mam to pieprzone siemię lniane, które mi leży. Więc dodam trochę jego po prostu. Szczerze mówiąc, oliwki mi się średnio z polskim daniem kojarzą, ale... Teraz gotujemy to, potrząsając tym, tak żeby się zrobił wokół jakiś... Ja nie wiem co. Jeszcze trochę te książki pokażę. Tutaj na przykład mamy tydzień ósmy. Wizytki. Tu chodzi o ciasto. Ja mam taki śmieszny komik. Śmieszny komik z panem Adamem, który mówi: zasadniczo to ciastko u góry Co mówi wuzetka, a nie wizytka? <laughs> Mamy tu również ciekawe rozwiązania graficzne. Tutaj na przykład pan Adam nie mógł chyba zrobić sobie zdjęcia z tym panem, więc go dorysowano. Takich rzeczy nietypowych to jest przepis na przykład na jajka w pomidorach. Pierwsze słyszę. Jest to dziecko, co wtedy grało w tym odcinku Wściekłych Garów. Teraz już jest trochę starsze. I no nie ma już fortepianu, więc <clears throat> musieli mu domalować, bo to nie był jego fortepian. Yy, proszę państwa, proszę przeciąć nożem wierzch książki tak jak przekrajało się w starym przekrój. Dla Joasi to jest. Nie mogłem tego przekroić, bo Joasia już, już to przekroiła. Tylko żeby mi się ta ryba tu kurwa nie rozgotowała, tak że nie będzie ryby. Zalać żurkiem i zabielić śmietaną. Tego żurku mają być aż dwie butelki, czyli no dużo. Kupiłem taki żurek staropolski premium. Ja nie wiem, czy to nie będzie za bardzo żurkowe teraz. No dobra, podejrzewam, że to też się musi jeszcze ugotować, nie? A więc to wygląda tak. Ja nie wiem, no wszystko robiłem tak jak w przepisie. Poza tym imbir. Ryba pójdzie na pierwszy ogień. Pęczak jeszcze się do zupy gotuje. Zaczniemy od ryby. To będzie taka moja rzecz teraz. Za każdym razem będę jadł w innej czapce. Chyba że mają takie swoje rzeczy. W środku wygląda całkiem... całkiem dobrze. No więc spróbujmy. To nie jest zarzut do pana Adama. To jest zarzut do mnie. Bo jestem prawie przekonany, że ta ryba jest zepsuta. Na opakowaniu było, że do dzisiaj. Do dwudziestego pierwszego. Po pierwsze, karp miał być z zatoru, a po drugie, nie dostosowałem się do najważniejszej zasady pana Adama.
Ryba musi być świeża.
Świeżo.
Ryba musi być świeża. Koniec, kropka.
Cały czas.
Ta ryba ewidentnie nie jest świeża. I trochę się boję jej jeść. A żeby ta zupa była chociaż dobra. Od niej zależy wszystko. Czy moje święta będą uratowane. Z dobrych wieści kasza pęczak wyszła dobrze. Więc w sumie to już nie jest źle. Smacznego. Ta zupa jest ok, ale szczerze mówiąc, jak dla mnie to za dużo tego żuru. Jedna butelka by wystarczyła, bo tak w ogóle nie czuć grzybów za bardzo, tylko żur. Nie przypomina za bardzo zupy grzybowej. Widocznie dałem za mało wody. Podsumowując, jestem rozczarowany. Czuję, że zawiodłem.